Jest 5:30, jadę do Zakopanego, potem do Kuźnic, z Kuźnic na halę gąsienicową Murowaniec i Czarny Staw Gąsienicowy. I co, idę sobie w takiej szklaneczce, o. Już z Kuźnic na halę gąsienicową. Już przyszedłem ponad las. Taki widoczek. No, parę osób idzie. Fajnie. Ale czad. Warto było wstawać tej piątej. Oj, warto, warto. No i co, jestem na hali gąsienicowej.
No jest to po prostu genialne. Myślę, że no jedno z piękniejszych miejsc tutaj w Tatrach. O, piękna dolinka. Tam idziemy. Tutaj. No jest to naprawdę nieziemskie miejsce, uważam. Masakra. Coś pięknego. Tutaj taka ściana fajna, stroma, że nie chciałbym tutaj polecieć w dół. Także idziemy ostrożnie do przodu. Ale to jest zajebiście po prostu. Najlepsze miejsce. Myślę. No to chyba dotarłem. Staw. Czarny staw gąsienicowy. Tam jakaś akcja chyba trwa. Nie wiem, co tam się dzieje, ale mam nadzieję, że dobrze się skończy. Czarny staw gąsienicowy 1620, bardzo wysoko położony. Przypomnę, że Grześk, na którym byłem, miał już 1630 chyba. O, śmigłowiec. Wiesz, że wiatr to jeszcze ten śmigłowiec tak hałasuje, że normalnie nie idzie vloga nagrać. Ale to nic.
Także tak to wygląda. Czarny Staw. Tutaj się okazuje, że kogoś zabierają chyba. Przerąbane. Wielki szacunek, naprawdę. O, panowie tam walczą dalej. Miejmy nadzieję, że wszystko tam okej. Wracam. Jo. Tej strony zejście na początek. No i chyba to było na tyle moich tutaj pielgrzymek taternickich w tym miesiącu przynajmniej. To już się już kończy. <laughs> Żegnam się z Gąsienicową, symbolicznie żegnając się z Tatrami w ten sposób też. No idziemy, już tam nic nie widać właściwie. Cześć.
Za nami widać, zobaczcie,
Kurde, już ściągnąłem raki, myślałem, że będzie luz do końca. A tutaj nic się nie zmieniło od tej 6 rano. Szklaneczka dalej. <laughs> Więc bardzo szybko wskoczyłem z powrotem te raczki. Ale już chyba z 10 minut i będę w Kuźnicach, myślę, bo się idzie szybko. Zbiegam sobie tutaj na dół. No i jest pierwsza grupka. Z 5 osób, 6, 3 laski, 3 facetów. I idą lasem normalnie obok ścieżki. Ja mówię, co jest? Wszystko okej, a oni, że raków nie mają, to nic. Ja mówię, no to nie idźcie tam lepiej, nie? A oni, że luz, luz sobie ominiemy tak boczkiem. Ja mówię, no kurczę, cały czas jest taka szklanka i się raczej w niektórych miejscach ciężko ominąć, nie? A tam laska, że no my potrzebujemy adrenaliny, tak. Ja mówię, dobra, to idźcie jak chcecie. <laughs> Poszli, ale... No jestem. Już końcówkę zbiegałem. Jestem w Kuźnicach. No i dotarłem. Zakopanego.